Cześć wszystkim, ja jestem Monika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jeżeli trafiliście na mój kanał po raz pierwszy, to zapraszam Was do subskrypcji. Dzisiaj będziemy mierzyć rzeczy ze sklepu PRETTYLITTLETHING. Będzie to krótki haul, ponieważ mam tutaj chyba sześć, sześć albo siedem rzeczy na ciepłe, ale też na chłodniejsze dni. Nie przeciągając, zaczynam pokazywać, co tutaj mam. Może zacznę od pierwszej rzeczy, która jest dość nietypowa, a jest to dresowy kombinezon. Jest on w kolorze szarym, w rozmiarze dziesięć, z tyłu na zamek, z przodu ma napis PRETTYLITTLETHING i kosztował mnie on siedemnaście funtów i dziesięć p po dziesięcioprocentowej obniżce. Skład tego kombinezonu, słuchajcie, to jest pięćdziesiąt procent bawełna i pięćdziesiąt procent poliester, czyli skład nie jest zły. Ogólnie on w dotyku jest bardzo fajny, wydaje się bardzo cieplutki i ja już go na siebie zakładam. Jestem z kombinezonem, czuję się trochę, jakbym miała śpiochy na sobie i myślę, że wyglądam jak malarz. Ale powiem wam, że jest bardzo fajny, jest bardzo cieplutki. Myślę, że jakbym wzięła rozmiar osiem, to by wyglądał, wyglądałby na mnie trochę lepiej, ale ja go kupiłam, słuchajcie, z myślą, żeby łazić w nim po domu, jak jest chłodniej. Jak wcześniej były te takie piżamy, jednorożce i te sprawy. Nigdy niestety się na nią nie skusiłam, ale jak zobaczyłam ten dres, to właśnie pomyślałam, że to jest fajna opcja na chłodniejsze dni. Ogólnie to bardzo fajny, bardzo przyjemny jest ten materiał. Nie wiem, czy dobrze widać. Jakościowo jest naprawdę bardzo fajny, bardzo fajny ma też kolor, dlatego powiem wam, że jestem zadowolona. Nie wiem, czy wam się podoba taka opcja dresu w formie kombinezonu. Piszcie w komentarzach. Następną rzeczą, którą wam pokażę, są spodnie z prostą nogawką. Powiem wam, że to są pierwsze takie spodnie w moim życiu. Nie wiem, jak będę w nich wyglądać, bo jeszcze nie przymierzałam, nie wiem, czy mi się one spodobają. Ja mam te spodnie w rozmiarze dziesięć i tak właśnie patrzę, że mogą być one na mnie trochę za szerokie, no ale zaraz zobaczę, jak ubiorę je na siebie. Ogólnie to mi się bardzo te spodnie podobają na dziewczynach, jak patrzę nieraz na Instagramie do jakichś fajnych sportowych butów i crop topów, wyglądają naprawdę bardzo fajnie. I one, one mnie kosztowały, wszystkie te ceny, które wam podaję, one są po dziesięcioprocentowej obniżce. I te dżinsy kosztowały dwadzieścia jeden funtów i sześćdziesiąt p. I skład to dziewięćdziesiąt pięć procent bawełna i pięć procent poliester. Już je na siebie zakładam, jestem bardzo ciekawa, jak one będą wyglądać. Okej, jestem ze spodniami. I powiem wam, że sama nie wiem. Nie jestem chyba przekonana za bardzo do tego modelu spodni. Myślę, że tak, w pasie są dobre. W sumie bym powiedziała, że one są w pasie idealne, natomiast są szerokie w pupie, ale właśnie mi się wydaje, że one chyba muszą takie być. Są na pewno inne te spodnie, ale no niestety trendy nie do wszystkich pasują. Nie wiem.
Muszę się chyba nad nimi zastanowić, czy je sobie zostawię, czy je odeślę. No kurde, nie mam takiej pary i fajnie mieć taką w szafie. Może się przekonam. Może wy mi napiszcie w komentarzu, co myślicie. Czy ja w tych spodniach wyglądam dobrze, czy mam je jednak odesłać. Ogólnie kolor i fason no jest fajny, no ale nie wiem, czy dla mnie. Okej, następna rzecz. Następną rzeczą... O, metka mi odpadła. Następną rzeczą jest crop top. I on kosztował pięć funciaków, jak dobrze pamiętam. Tak, kosztował pięć, pięć funciaków i w składzie jest dziewięćdziesiąt pięć procent wiskoza i pięć procent elastyn. Taki zwykły crop top, oni go mają w przeróżnych kolorach. Ja wzięłam sobie czarny, ponieważ czarny do wszystkiego pasuje. I już go na siebie zakładam. Jestem z crop topem, jeszcze tylko dodam, że jest on w rozmiarze sześć. Ja już wcześniej od nich miałam taki top w kolorze białym i miałam go w rozmiarze osiem i on był na mnie trochę luźniejszy, dlatego ten zamówiłam w rozmiarze sześć i nie wiem, czy mówiłam o rozmiarze jeansów, jeżeli nie, to one są w rozmiarze dziesięć. Z tym topem wyglądają one całkiem w porządku. Może jak ja tak ponoszę z godzinkę, to się do nich przekonam. Może je podwinę i one będą wtedy wyglądać lepiej. Wiecie co, ja jestem dość wysoka i nie wszystkie spodnie są na mnie dobre na długość. One nogawkę miały standardową. No nie wiem. Nie wiem, zobaczymy. W każdym bądź razie topik jest bardzo miły, bardzo przyjemny. Tak jak mówię, jest to kolor taki basicowy, czyli pasuje do wszystkiego. I pokażę wam teraz następną rzecz, którą są kolczyki. Kosztowały one trzy sześćdziesiąt. Taki dość znany model jest tych kolczyków. Ja miałam podobne chyba z AliExpress jakiś czas temu, tylko były one mniejsze, są większe. Ja je na siebie założę i zaraz wam pokażę, jak one będą wyglądać. Bardzo fajne. Teraz dziewczyny noszą takie kolczyki do wszystkiego. Widziałam bardzo dużo ich na Instagramie, dlatego stwierdziłam, że sama sobie zamówię. Ja już je zakładam i wam pokazuję, jak wyglądają na uszach. Jestem już w ubranych kolczykach i muszę przyznać, że wyglądają bardzo fajnie. Naprawdę bardzo fajnie się prezentują, nie wiem jak wy, ale ja, ja lubię takie duże kolczyki, które rzucają się w oczy, a więc jestem bardzo zadowolona. Zresztą ja ostatnio dość często kupuję dodatki w kolorze złotym, złotym, pozłacanym. Nie ma co dużo mówić. Następna rzecz. Już mi dużo ich nie zostało. Następną rzeczą jest koszulka z bohaterami z mojej ulubionej kreskówki, jaką jest Królik Bugs. I jak właśnie zobaczyłam tą koszulkę, to mówię, kurde, zobaczcie, naprawdę fajna. I co mi się tak naprawdę spodobało w tej koszulce, to jest kolor, bo ona jest taki wash black, taki zużyty, jakby był sprany już ten czarny. Lubię takie koszulki, dobrze się w nich czuję, tym bardziej, że Jest ona z Bugsem, a więc nie mogłam jej nie kupić. I ona mnie kosztowała piętnaście funtów i trzydzieści p i jest to sto procent bawełna. Już ją na siebie przymierzam. Jestem w koszulce i jest bardzo fajna. Ja mam ją w rozmiarze medium, czyli to jest takie na U K osiem dziesięć. Prezentuje się super. Kolory też ma bardzo fajne. Następna rzecz. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie zamówiła getrów. I po raz kolejny jestem bardzo rozczarowana, jeśli chodzi o jakość, bo już widzę, że, że one bardzo prześwitują. To jest moja druga para. Zamówiłam pierwszą w kolorze różowym, były bardzo prześwitujące, ale mówię, dam jeszcze jedną szansę. Może te, które przyjdą do mnie tym razem, będą lepsze jakościowo. Niestety widzę, że są to dość kiepskie, dlatego no więcej już tego typu spodenek od nich nie zamówię. Nie były one jakoś super drogie, bo kosztowały trzy sześćdziesiąt. Myślę, że za trzy funty to można kupić coś dużo lepszego. Ja je na siebie założę i zaraz zobaczę, jak, jak one będą wyglądać na mnie. I ja jeszcze dodam, że mam je w rozmiarze dziesięć. Okej, te spodenki do dłuższej koszulki wyglądają całkiem przyzwoicie. Niestety prześwitują, nie będę wam pokazywać, ale, ale prześwitują bardzo mocno. Ale myślę ogólnie to połączenie, ta koszulka z tymi spodenkami wygląda bardzo fajnie. Ja już wcześniej mówiłam kilka razy, że ja jestem obsessed z tymi spodenkami. Ja kupuję je cały czas, kupuję z różnych sklepów, w różnych kolorach, dlatego że noszę je bardzo często, bo są bardzo wygodne. To by było na tyle, jeśli chodzi o spodenki. Została mi ostatnia rzecz, którą w koszyku miałam dość długo. A to dlatego, że zanim wam pokażę tą koszulę, to powiem tylko, że cena wahała się z dnia na dzień pomiędzy trzydzieści pięć, trzydzieści, dwadzieścia cztery funty, dlatego trzymam ją w koszyku i czekałam, aż spadnie do tej ceny najniższej. Ja ją kupiłam za dwadzieścia trzy funty i czterdzieści p i powiem wam, ja wam podlinkuję zaraz, jeżeli jeszcze ta koszula jest. Identyczne koszule są na stronie boohoo, te same koszule, dokładnie te same i one są tam trochę tańsze, niestety nie było już rozmiaru, jaki ja chciałam, a to dlatego, że ja tą koszulę mam w rozmiarze large, bo ja chciałam, żeby ona była duża. I właśnie w boohoo ona była tańsza, ja już nie pamiętam, ile ona dokładnie teraz kosztowała, ale wiem, że była chyba dwa czy trzy funty tańsza. Tak jak mówię, niestety nie było mojego rozmiaru, dlatego ja zamówiłam ją z PRETTYLITTLETHING. Skład tej koszuli to jest sześćdziesiąt pięć procent poliester i trzydzieści pięć procent bawełna. Jest bardzo milutka w dotyku. Wow! Już widzę w kamerze, że wygląda bardzo fajnie. Też lubię sobie rękawki podciągać. Jest ona przemiła, jest naprawdę bardzo fajna w dotyku. No i kurde, ta kolorystyka jest super.
Nie wiem, co wy myślicie, ale to chyba jest mój najlepszy zakup z tego haulu. Koszula niestety była już ostatnią rzeczą, dlatego muszę się z wami pożegnać. Jeżeli filmik wam się podobał, zostawiajcie łapki w górę, da mi to znać, że tematyka jak ta wam się podoba i filmów jak ten pojawi się więcej. Widzimy się niedługo w następnym filmiku. Wytrzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie. Do zobaczenia. Pa! On jest w rozmiarze, że jest on w I muszę przyznać, że wygląda. I taka, taka ta koszulka ja jestem, taka właśnie typowa ja. Ona do mnie bardzo pasuje, ja uwielbiam takie rzeczy. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałam.
But now when you're with her, I can see that, that you miss me.